Hmm. Co ja miałam? No to się narobiło. O nie, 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 nie. Tak to nie może być. To do roboty. Co? Chwila. Plama? Hm. Teraz moja tajna broń. Savex Premium. Rozpuszcza tłuste plamy, chroni tkaniny i sprawia, że kolory zostają jak nowe. Tworzy na ubraniach ochronną warstwę, która zapobiega wnikaniu brudu w głąb tkaniny. Dzięki temu pranie jest łatwiejsze, a ubrania dłużej wyglądają jak nowe. Jak pachnie! Czy uratowałam dom? Nie. Czy zrobiłam pranie? Tak, i to jakie? A plama zniknęła. Znasz Savex Premium? To daj znać w komentarzu, jak to się sprawdza. A jeśli nie, to zajrzyj na Allegro. Savex czeka, a pranie samo się nie zrobi.